Dzień dobry, cześć, czołem. dwudziesty dziewiąty sierpień dwa tysiące dwudziestego roku, sobota. D dwadzieścia dziewięć siedemnaście, GAŁKÓWEK. Kilkanaście kilometrów od Łodzi. Za mną kierunek Koluszki. Tu mamy budyneczek stacyjny w Gałkówku. I tam Łódź. Te dwa tory tutaj to przeważnie pociągi pasażerskie. A te dwa tory tutaj, co idą po tej stronie, zobaczcie, to przeważnie towarowe tutaj śmigają. Dobra, za chwilę powinienem tutaj mieć pociąg T L K Doker relacji Katowice-Gdynia na pięknym elektrowozie trzy pięć sześć, żółte czoło. To się ustawimy za chwilę i tutaj nagramy przelocik tego Dokera. To chyba dwunastką powinien śmignąć, no zobaczymy.
No i rzut okiem na mapę. To jest ten cały węzeł Koluszki. Tutaj mamy Piotrków Trybunalski, to jest jedynka. Tutaj składy jedą na Tomaszów Mazowiecki. No i tu widzicie ten cały węzeł. Ja jestem tutaj, GAŁKÓWEK. Justynów, BEDOŃ, widzicie te dwa tory. Te główne, którymi śmigają właśnie te pasażerskie. ŁÓDŹ Andrzejów, Łódź Widzew. No i potem mają opcję zjechać na dół na ŁÓDŹ Chojny, Łódź Kaliską i do góry na Zgierz, bądź jechać prosto ŁÓDŹ Niciarniana i Dworzec Fabryczny. Ogólnie to będzie... Tunel jest tutaj budowany. ŁÓDŹ Fabryczna, ŁÓDŹ Kaliska. Ale zobaczymy, kiedy tu, kiedy to zrobią, kiedy to otworzą.
GAŁKÓWEK. To widzicie, jak coś z Koluszek rusza, to tu już ma szesnastkę. A ten pociąg teraz, który przyjechał, Witkacy, miał sześćdziesiąt, bo tu po rozjazdach będzie tutaj śmigał. Nie wiem, jak on jedzie, chyba na Tomaszów Mazowiecki i później... Jak on może jechać, nie mam pojęcia. Tomaszów Mazowiecki, Dęba Opoczyńska, tak. Tak będzie jechał. Dobra, wracamy na tory.
Ten pierwszy skład, który jechał, to był pociąg relacji Regio, relacji Częstochowa-Łódź Fabryczna, a ten drugi relacji Łódź Opoczno, ten S A. Zobaczymy, jak tutaj z wiaduktu wygląda, z tej kładki znaczy się. No i tu zobaczcie tą drugą stronę. GAŁKÓWEK, no. Przyjechałem tutaj ogólnie połapać te nowe impulsy łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Jest godzina piętnasta. O dziewiątej piętnaście wyjechałem z Wodzisławia Śląskiego. Widzicie, piętnasta. Dobra, to za chwilę tutaj poczekamy. Na razie semafory wskazują wszystkie sygnał stój S jeden. Poczekamy na tego dokera. Myślę, że się tam ustawimy w tym rogu i tu ładnie tym torem przepierniczy. Dobra. Zaraz zobaczcie, jak to wszystko z góry tu wygląda. Tu kierunek Łódź. Tu mamy drugi kierunek, Koluszki. Tam dalej, daleko jest duży węzeł kolejowy. No i widzicie, dwa peroniki GAŁKÓWEK. No, pogodę dzisiaj mam, sami widzicie, no, zachmurzenie. Raz zachmurzone, raz słońce wychodzi. Nie wiem, taka pogoda w kratkę dzisiaj. Jadąc tamtymi torami, tymi trzema, bo tymi dwoma, aha, z tych trzech torów nie ma opcji wjazdu na te dwa tory. Bo te dwa tory idą tutaj na Łódź Widzew, dalej na Łódź Fabryczną. A tamte trzy idą z pominięciem Łodzi Widzew i idą na Łódź Kaliską. Tu sobie właśnie poczekamy na tego dokera.
Szanowni widzowie, wszystko wskazuje na to, że Doker prze... przeleci tym torem. Dobra, już tam widzę w oddali żółte czoło. Się troszkę odsunę. Nie wiem, jaką tu prędkością mi śmignie. O, jedzie, jedzie. Ponad seta. sto dwadzieścia. sto dwadzieścia jak drut. Widzicie, jak poszedł. Doker trzysta pięćdziesiąt sześć. Katowice, Gdynia. No. Słoneczko zaszło. Zachmurzenie. Dobra. Czekamy na te impulsy ŁKA, bo specjalnie w tym celu przyjechałem tutaj ze Śląska na, na te nowe, yy, nowe zespoły trakcyjne. Tu, szanowni państwo, jeszcze mamy opóźniony pociąg o piętnaście minut łódzkiej kolei aglomeracyjnej z Łodzi Fabrycznej do Skierniewic. Do Skierniewic, no. A już tam widzę go w oddali. Ale nie wiem, czy to będzie ten nowy impuls. Chyba tak. Trzy człony. Nie, dwa człony. Nie, nie, to nie jest to. Więc będę dalej czekał na tego impulsa. Tak nam się ten budyneczek prezentuje. Stacyjny. Tam w oddali nastawnia Gałkówek. A tutaj za mną Regio, Łódź Fabryczna, Częstochowa. siedemnaście siedemdziesiąt. Dobra. Następne ujęcia będą ze statywu. Rozkładam statyw i oczekuję.
Heh. I co to był za skład? No właśnie, bo ja się rozkładałem na statyw, a tu mi tylko R P jeden i śmig sto dwadzieścia. Zaraz zobaczę na Infa Pasażer monitoring ruchu pociągów. Szanowni Państwo, Intercity Łęcka, Warszawa Wschodnia, Łódź Fabryczna. Przed chwilą mignął. Tu mamy teraz na wjeździe pociąg Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej ze Skierniewic do Łodzi Fabrycznej. Jeszcze nawet statywu nie rozłożyłem. Hm. Proszę. Impuls trzydzieści sześć W E zero zero siedem. Dobra. Za chwilę Ł K A Powidoki. Relacji Łódź Fabryczna, Warszawa Wschodnia, Łódzka Kolej Aglomeracyjna. To jest jako Interregio. Ale ładnie po rozjazdach poszedł. Nie wiem, ile tutaj materiału połapię, ponagrywam, ale jeżeli będzie długi materiał, no to zrobimy dwie części. Jeżeli będzie film do dwudziestu minut, upcham to wszystko w jedną całość.